Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Brankers, a to kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj czas na 11. odcinek z kariery Brankersa i ostatnia już tak naprawdę to jest generalna próba przed Mistrzostwami Świata w Zhangjiakou, bo czekają nas konkursy w, uwaga, Rasnowie. I będzie ciekawie, bo będziemy mieli duet i konkurs indywidualny, a zapytałem was tydzień temu właśnie w ostatnim odcinku, czy Brankers ma skakać w Rasnowie, jeżeli tak, to czy ma skakać w duecie? I powiedzieliście, że tak, ma skakać w duecie, więc będziemy sobie dzisiaj skakali w duecie. Z kim? To zaraz sobie zobaczymy. Klasyfikacja generalna, liderem Anže Lanišek, drugi Kobayashi, trzeci Eisenbichler. Jeżeli chodzi o mnie, udało mi się troszeczkę odrobić, bo ten ostatni odcinek nie był jakiś najlepszy, ale udało mi się utrzymać bycie najlepszym Polaków, bo ostatni odcinek zaczynaliśmy 10. miejsca, a skończyliśmy na 11, więc troszeczkę spadliśmy, ale liczę na małą poprawę. Jeżeli chodzi o Puchar Narodów, jesteśmy na 5. miejscu. W klasyfikacji lotów, bo mieliśmy ostatnio też konkursy w Oberstdorfie, jesteśmy na miejscu 17. No i też mieliśmy Willingen 5, które nie było jakoś dla nas udane, 24. miejsce, no trochę zawaliłem tym, że nie awansowałem do drugiej serii w Willingen w pierwszym konkursie, ale to mniejsza z tym. My popatrzmy, co się działo w Pucharze Kontynentalnym i FIS Cupie, zobaczmy, co się działo w FIS Cupie. Liderem jest Simon Śpiewok, drugi Finn Brau, więc nic się nie zmienia, nadal Niemcy dominują. Piąty Mateusz Gruszka, radzi sobie bardzo dobrze, bo wiedziałem, że chyba w ostatnim konkursie stanął na podium, bo te konkursy były w Planicy i Örnsköldsvik. Więc naprawdę nieźle. O, dobra, dobra, później możemy zobaczyć tych Polaków następnych. Jeżeli chodzi o Puchar Kontynentalny, to liderem jest Sondre Ringen, drugi to Tomofumi Naito, trzeci Felix Hoffmann. Ale patrzcie, jak Japończyk ma mało straty do Norwega, to jest naprawdę bardzo mało. Ja na miejscu 9, ale wiadomo, że ja nie skaczę. Skakałem na początku sezonu i patrzcie, i tak się utrzymuje w czołówce. 15. Janek Habda, 17. Kuba Wolny, jeszcze z Polaków 28. Tomek Pilch, 29. Kacper Juroszek, 37. Jarosław Krzak, no i jeszcze z punktami 47. Kacper Tomasiak. 48 skoczków w Pucharze Kontynentalnym zapunktowali, więc jest nieźle, a my, no dobrze, obiecałem wam, że pokażę wam jeszcze klasyfikację chłopaków innych biało-czerwonych w FIS Cupie, więc wam pokazuję. 22 Jojko, 17 Niżnik, 32 Cięciała, no i tyle, bo mamy tylko 50 zawodników na starcie FIS Cupu. No mam nadzieję, że w następnym sezonie będzie troszeczkę więcej, a my bez gadania przechodzimy sobie do pierwszego konkursu duetów w karierze Brankersa. No tak ogólnie ja skacząc, bo był w letnim Grand Prix, ale wtedy symulowałem, bo skakałem w Pucharze Kontynentalnym.
A my zaczynamy konkurs duetów. Jeżeli chodzi o serię próbną, to zdecydowałem, że jej nie będzie, bo zawsze ta gra traktuje te serie próbne tak jakby to byłby konkurs indywidualny i skaczą tak naprawdę wszyscy, więc no to trochę nie ma sensu, więc my tą serię próbną sobie odrzucamy. Mamy na starcie 16 reprezentacji i ja będę musiał w momencie, gdzie będzie skakał Słoweniec Timi Zajc, po prostu odpuścić, bo chciałbym zobaczyć wyniki po pierwszej grupie, pierwszej serii. A, nie wiem, chyba trochę zrąbałem, tak mi się wydaje. Albo jeszcze... Teraz. Teraz zobaczymy i jesteśmy na trzecim miejscu. Dobry skok Pawła Wąska, 92 metry. Więc teraz czas na moją kolejkę, bo tak się wylosowało, że skaczę jako ten drugi. I widzicie, mam plastrony w konkursu Rasnowa. No w sumie czemu nie, tak sobie pomyślałem, bo bardzo dużo ludzi robi i powiem wam, naprawdę super plastrony. I trzeba trochę ich pracę docenić. Czas na mój skok, wieje pod narty. I to jest dobry skok. To jest 97,5 metra. Będzie na razie, no mój wynik to na razie trzeci, ale będziemy wysoko. Przegrywam z Zajcem i Lindvikiem indywidualnie. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało po pierwszej serii. I nie wiem, jak to będzie wyglądało. O, teraz będzie wyglądało. Jesteśmy na drugim miejscu, z małą stratą do Norwegów, ale cisną nas na pewno Słoweńcy i Niemcy. Zaczynamy już drugą serię. Też chciałbym tutaj przesymulować do skoku Mariusa Lindvika. I jesteśmy na czwartym miejscu niestety. Paweł troszeczkę skoczył słabo, czy on skoczył dobrze, ale zabrakło jednak trochę na skoki rywali. Więc zobaczmy, przesymulujmy do swojego skoku i zobaczymy. Marius Lindvik dalej najlepszy. I czas na mój skok. Jesteśmy na czwartym miejscu. No trzeba tutaj skoczyć daleko. Wymagane 45 metrów, no to będzie pestka dla mnie. Ale ja jednak liczę na dobre miejsce. Skok dobry za punkt konstrukcyjny, ale nie wystarczy to nam, aby chyba stanąć na razie na podium. Mamy drugie miejsce po tym skoku, więc chyba przegrywamy jeszcze z jedną reprezentacją. Za chwilę zobaczymy. Granerud to kończy. Nie, jednak jesteśmy na podium. Niemcy słabo skoczyli. Nie wiem, kto tam jest, Eisenbichler i Geiger. Geiger słabo skoczył. 95 metrów, no to był dobry skok, ale jednak stylistycznie chyba trochę zawiodło i czas na ostatnią serię. Boże, miałem przesymulować, no ale dobrze, zobaczmy. Paweł, 92 metry, więc jest dobrze. No i teraz czas na mój ostatni skok. Jesteśmy na trzecim miejscu, nie, nawet na drugim, więc no liczę na to, że uda nam się utrzymać miejsce na podium.
I utrzymamy. Utrzymamy je, bo wygrywamy z resztą stawki. Jeszcze będziemy czekali na skoki Słoweńców 99,5 metra i pięknie. Najlepszy wynik w tym konkursie. Brawo i możemy stanąć na podium. Jeszcze Granerud. Nie! Co? Jak? No przecież ja tak ładnie skoczyłem. Jesteśmy na czwartym miejscu jednak. Przegraliśmy z reprezentacją Niemiec o... To jest gdzieś 3,3. No boli, boli. Wygrywają Norwegowie na drugim miejscu, Słoweńcy. Szkoda, bo myślałem, że ten skok dał nam spokojnie podium. Tak się nie stało, ale i tak ten wynik nawet można uznać za niezły. A my już szybkim tempem przechodzimy do serii próbnej zawodów indywidualnych. No bo co tu nie ma co oglądać tak naprawdę. Chyba wydaje mi się, że były dodane punkty do Pucharu Narodów, ale może to później. My zaczynamy serię próbną. Liderem przed tym skokiem Johann Andre Forfang. Mogę wam też za chwilę, albo nie, nie będę wam pokazywał, ale mogliście też zauważyć tam ukradkiem, że są plastrony lidera dla liderów Pucharu Świata czy Pucharu Narodów, no i to muszę przyznać za bardzo fajną rzecz. A my tymczasem chyba prowadzimy, bo od jakiegoś oporu nie widziałem, jeżeli chodzi o rywali. 91 metrów prowadzimy w serii próbnej o 5,9 nad Forfangiem, wysoko też Kilian Peier. Zobaczymy, czy to nam da wygranie. Tak, wygrywamy o 3 punkty. Wygrywamy nad Zajcem, który i tak skoczył pół metra dalej. Granerud też skoczył od nas pół metra dalej. Eisenbichler, ale stylowo chyba troszeczkę słabo skoczyli. 15 Wąsek, 17 Kubacki, 19 Murańka, 23 Stękała, 36 Zniszczoł, więc wyniki naprawdę dobre. Te warunki na skoczni w Rasnovie, jak widać, drastycznie się zmieniają, bo w serii próbnej był wiatr w plecy, teraz mamy wiatr pod narty. Kwalifikacje i zobaczymy, jak się tutaj spisze nasza eskadra biało-czerwonych. Kto będzie liderem? Liderem będzie Andrzej Stękała, więc naprawdę dobrze wyglądają te kwalifikacje, ale wiadomo, że to tylko kwalifikacje. Tak, ja mówię, że to tylko i za chwilę spóźnię z progu i się do konkursu nie zakwalifikuje. Tak będzie. No nie, dobra, nie aż tak, ale chyba nie będziemy liderem po tym skoku, chyba. 93, nie, będziemy jednak 96,5 metra, wygrywamy, no i będziemy mieli dwóch Polaków na czele. No mam nadzieję, że tak zostanie, bo już następnych Polaków nie będzie. Ale za chwilę zobaczymy, bo teraz będzie skakała czołowa dziesiątka.
I jesteśmy na drugim miejscu w kwalifikacjach. Przegrywamy z Anže Laniškiem, który skoczył 101 metrów. Po prostu rywali rozwalił na strzępy, jak na przykład mnie. A my zaczynamy konkurs indywidualny, już pierwszą serię. No jestem ciekawy, czy jakiś... Nie, no Kaczyna nie awansuje, a szkoda, bo fajnie byłoby widać Rumuna w drugiej serii, ale na razie to niemożliwe. No dobrze, 97,5 metra musimy skoczyć, aby objąć prowadzenie. Nie wiem, kto był tam liderem, już nie będę sprawdzał. O Jezu! Wylądowałem jeszcze na dwie nogi. 96 metrów, szóste miejsce. To jest i tak dobre, patrząc na to, jak dużo straciliśmy. Ale kurde! Ładnie Polacy, ładnie, bo tu popatrzmy, Stękała pierwszy, trzeci Wąsek, piąty Muranka, to w ogóle sensacja. Słabo 11 Kubacki, 24 Zniszczoł, on nie będzie z awansem. Jestem ciekawy, jak to się potoczy. Prowadzi Herr, drugi Geiger, trzeci Cene Preut, piąty Stękała, ósmy Wąsek, 13 Murańka, 14 ja, 20 Kubacki, niestety 34 Zniszczoł, więc tego się spodziewałem, że niestety Zniszczoła nie zobaczymy w drugiej serii. Więc zaczynamy tą drugą serię. Liderem przed moim skokiem mam nadzieję, że będzie Dawid. No nie, Dawid siódmy, Granerud i liderem. Oj, widzę, że też Granerud słabo. Chyba też tam musiało zawieść coś, lądowanie pewnie, jak u mnie. No pewnie gdybym wylądował, to byłbym w top 10. No ale dzisiaj chcę tutaj odrobić i takimi skokami na pewno mogę odrobić. 98,5. Prowadzimy. I jestem ciekawy, o ile wyprzedziłem Graneruda w klasyfikacji. O 3,7. No a już przewaga nad Forfangiem to już 12,5 punkta. No ale zobaczymy, kto wygra konkurs, jaką pozycję zająłem, bo zrobiłem comeback z 14 na trzecie miejsce. Wow, Granerud też niczego sobie, bo on tam, nie wiem, który był po pierwszej serii, ale też był w drugiej dziesiątce, jest piąty, wygrywa Herr, drugi Wellinger. Szkoda trochę Stękały, bo z piątego spadł na 10. miejsce, 12 Wąsek, 20 Kubacki, Murańka też widzę, że spadł na 21, ale na pewno konkurs na plus, stajemy na podium, no i zobaczymy. Awansowaliśmy w generalce na 9. miejsce, no ale tak szczegółowo zobaczymy sobie już w menu głównym. Oczywiście po Mistrzostwach Świata w Zhangjiakou czekają nas konkursy w Lake Placid i w Lahti, więc jeden z takich dłuższych odcinków będziemy mieli ich aż 5 i dwie drużynówki. Jeden duet i jeden konkurs drużynowy, więc naprawdę będzie ciekawie. Jeżeli chodzi o klasyfikację generalną, to można było zauważyć, znowu wskoczyłem do top 10. Jestem na miejscu dziewiątym, liderem Anže Lanišek, drugi Ryoyu, trzeci Eisenbichler. Po tym zwycięstwie Herr awansował na czwarte. Jeżeli chodzi o Polaków, niestety Wąsek spadł na 13. Stękała się utrzymał, niestety Kubacki też spadł. 26 Murańka, 28 Zniszczoł. Wątpię, że on awansował, bo po pierwsze nie zapunktował nawet, więc to pewnie jakiś błąd. 36 Wolny, który oczywiście nie skacze w Pucharze Świata, tylko już kontynentalnym, mogliście zauważyć. W Pucharze Narodów jesteśmy na miejscu piątym. Mamy jeszcze jakieś szanse chyba wyprzedzić Austriaków, ale to bardzo małe. Słowenia na razie na czele.
Co ja miałem jeszcze wejść? Nie, to chyba tyle, no bo co będziemy patrzeć? No cóż, oczywiście między Rasnowem a Lake Placid są Mistrzostwa Świata w Zhangjiakou. Będą one rozegrane na Nowy Rok w poniedziałek. To będzie już 11, 12 odcinek Kariery Brankersa. A cóż, ja się z wami żegnam, do zobaczenia. Spodziewam się, że jeszcze w Sylwestra nagram odcinek, taki podsumowanie tego roku. No i tak naprawdę ten cały 2023 rok jako youtuber można sobie już kolejny raz odhaczyć. Więc do zobaczenia i siema.